Zobaczymy w powietrzu tutejszy z lotniska Sobienie samolot C S S trzynaście. Dawniej nazywał się tak, w oryginale nazywał się P O dwa. Konstrukcja radzieckiego konstruktora Polikarpowa z początku lat trzydziestych. Maszyna, która była używana podczas wojny do nocnych bombardowań. Dlaczego do nocnych? No, dlatego, że w dzień taki samolot, y, który lata niezbyt wysoko, byłby zbyt łatwym łupem dla artylerii przeciwlotniczej, a z kolei w nocy ten samolot wznosił się najpierw nad lotniskiem, z którego startował, następnie wysoko, wysoko przelatywał linię frontu po to, żeby albo zdjąć obroty, albo wręcz wyłączyć silnik i bezszelestnie spadać jako nurkujący bombowiec na pozycję przeciwnika. A to jest jeszcze syrena. Niektóre egzemplarze tych samolotów miały zainstalowaną taką napędzaną napływającym powietrzem syrenę, którą podczas nocnego nalotu włączały, budząc grozę wśród tych na ziemi, którzy słyszeli ten dźwięk. Samolot bardzo prosty. W Polsce te samoloty były używane powszechnie do szkolenia pilotów w aeroklubach, ale były też ich wersje specjalne. Niezliczoną liczbę wersji tych samolotów wyprodukowano, bo przeniesiono ich produkcję do Polski. Kupiliśmy licencję i na Okęciu, a potem w Mielcu produkowano maszyny pod nazwą C S S trzynaście. Centralne Studium Samolotów, stąd, stąd, stąd skrót i trzynasty egzemplarz. Proszę popatrzeć. Ten samolot jest w stanie utrzymać się w powietrzu przy prędkości względem powietrza nieco ponad siedemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Piloci przy większych wiatrach opowiadają, że na przykład podczas halnego w górach, kiedy mocno dmucha w określonym kierunku od gór, daje się tym samolotem zatrzymać w powietrzu jak, jak śmigłowcem. Tyle, że oczywiście śmigło się kręci i silnik ciągnie przeciw temu napływającemu wiatrowi, ale można zajrzeć wtedy w garnek gospodyni na wiejskim podwórku. Wolnoobrotowy silniczek. Co do wersji, to były wersje rolnicze. Tu z kolei w drugiej kabinie montowano. To ze względu na, na położenie kabin w stosunku do, do skrzydła, do, do środka ciężkości samolotu. W drugiej kabinie montowano zbiornik chemikaliów. Były wersje sanitarne. Inżynier Tadeusz Sołtyk, wówczas inżynier, potem profesor, zaprojektował wersję sanitarną C S S-a. Mieściła w zamkniętej kabinie pilota, sanitariusza i tak z boku w zamkniętych w obudowie noszach chorego. I w polskim lotnictwie sanitarnym C S S-y latały. Wtedy jeszcze tą działalnością zajmował się LOT. LOT